Cześć, mam na imię Irek Żak, jestem trenerem personalnym. Dziś postaram się Wam odpowiedzieć na bardzo często do mnie zadawane pytanie, co jeść przed i po treningu. No i żeby na to pytanie jednoznacznie odpowiedzieć, musielibyśmy wziąć sobie pod lupę cały nasz dzień, ponieważ rola wszystkich makroskładników, zarówno węglowodanów, białek i tłuszczy, ma tutaj bardzo ważne znaczenie, więc każdy powinien sobie obrać swoją taktykę. Są osoby, które wolą na śniadanie zjeść posiłek białkowo-tłuszczowy, niektórzy wolą jeść owsiankę, a inni lubią zjeść sobie odpowiednią ilość węglowodanów złożonych, na przykład ryż, kasza, czy makaron, czy ziemniaki, bataty przed treningiem i też to jest super rozwiązanie. No i wtedy po treningu tylko przyjmują sobie dużą ilość białka po treningu i jakąś porcję węglowodanów, najlepiej prostych, mam na myśli tutaj owoce. Także reasumując, przed treningiem jesz to, na co masz ochotę, to po czym czujesz się najlepiej, co jest dla Ciebie wysokoenergetyczne. No bo nie każdy przed treningiem dobrze będzie się czuł po zjedzeniu takiej porcji na przykład dwóch, trzech jajek. Dla mnie zjedzenie omleta przed treningiem jest super rozwiązaniem, a węglowodany lubię przyjmować po treningu wtedy. No i wtedy po treningu uzupełniasz to, czego Ci brakuje w posiłku przedtreningowym. Pamiętajcie o tym, żeby budować swoje posiłki na produktach pełnowartościowych i pamiętajcie o tym, że to nie substancja, lecz ilość jest tutaj trucizną, więc komponujcie zdrowe posiłki. Trzymajcie się, jedzcie zdrowo, oczywiście dużo. Pozdrawiam, Irek Żak.